Nowa Naga Broń to film głupi, niepoprawny, a to dopiero początek jego zalet. Tak durny, że aż śmieszny i w efekcie dobry? Tu stawiam znak zapytania i na to pytanie odpowiem już w swojej bezspoilerowej recenzji Nowej Nagiej Broni.
Nobody messes with Police Squad.
Muszę zacząć od tego, że ja naprawdę wychowałem się na komediach z Lesliem Nielsenem pokroju Czy leci z nami pilot, Szklanką po łapkach, właśnie Naga Broń. Komediach z czasów dawno zamierzchłych lat osiemdziesiątych i z pierwszej połowy dziewięćdziesiątych, których nie licząc może pewnych rzeczy autorstwa Setha MacFarlane'a albo Deadpoola, już raczej się nie robi. To znaczy bohater jest kompletnym kretynem, któremu rzeczy wychodzą przypadkiem i najczęściej dzięki scenarzystom i ich łaskawości, którzy nawet niespecjalnie ukrywają, jak bardzo pomagają bohaterowi. Humor jest sytuacyjny, jest slapstickowy i bardzo fizyczny i bardzo dosłowny. Czyli samoświadomość pełną gębą i tony absurdu, gdzie logika nie odgrywa żadnej roli. To też pomysł, żeby odkopać taki format komedii, był dość ryzykowny, ale powierzono to właściwemu człowiekowi, bo reżyserem Nagiej Broni w nowym wydaniu jest Akiva Schaffer, czyli facet, który był częścią znakomitej sketch grupy Lonely Island, która wręcz zrewolucjonizowała to, jak rozumiemy skecze i wprowadziła skecze w erze cyfrowej na zupełnie nowy poziom.
Run, and now I make you feel crazy with the
Akiva Schaffer nie tylko wie, czym jest absurd, Akiva Schaffer wie, w jaki sposób go uchwycić w oku kamery jako reżyser i tych szlifów nabierał już w swojej sketch grupie Lonely Island, ale też zrobił całkiem niezłą i niedocenioną filmową wersję Chip and Dale. Teraz pod kątem Nagiej Broni naprawdę widać, że też odrobił pracę domową, to znaczy on ewidentnie jako reżyser, jako, jako twórca filmowy rozumie, co czyni nagą broń, co czyni nagą broń nagą bronią. Co czyni ją dobrą komedią i właściwie e, gdzie leży magia tego filmu, a konkretniej w Leslie Nielsenie. I to naprawdę zupełny przypadek, że Liam Neeson, który przejmuje pałeczkę po Leslie Nielsenie, ma imię i nazwisko, które brzmi niemal tak samo, w sensie Liam Neeson, Leslie Nielsen. Nie wiecie co, jak teraz to powiedziałem, to stwierdzam, że chyba jednak nie. To w mojej głowie to brzmi tak samo. Neeson gra Franka Durbina juniora, czyli syna bohatera z oryginału. Policjanta, który kocha kawę, kocha swojego zmarłego ojca i e, uwielbia niekończące się monologi z offu w stylu kina noir. Jest na tropie głębszej sprawy, która prowadzi go do muskowskiego, <laughs> w rozumieniu Elona Muskowskiego, plutokraty i biznesmena, a przy okazji poznaje nietypową femme fatale i pisarkę książek w gatunku true crime, graną przez Pamelę Anderson. Cała fabuła bo więcej o niej nie powiem, ale tu nawet nie ma za bardzo co spoilować, służy tylko dwóm celom. Nie miejcie złudzeń. Tylko tym dwóm rzeczom. Pierwsza z nich to niekończąca się seria upokorzeń Liama Neesona. Zrozumcie mnie dobrze, Frank Drebin to jest poczciwy facet, ale kretyn. Jego życiem rządzi pech i szczęście, które dla naszej uciechy zsyłają na niego scenarzyści. Jest taka wyborna scena w filmie, w której Frank Drebin pokazuje nagranie ze swojej kamery i wszystko to, co zostało uchwycone podczas patrolu. Chce pokazać jedną konkretną rzecz, ale tak się składa, że pół komisariatu ogląda, co robił w trakcie patrolu. Czyli zajadał się śmieciowym jedzeniem, pogrążał się w swojej marnej egzystencji i walczył z problemami gastrycznymi. I teraz sam fakt, że jest to właśnie Liam Neeson, sam w sobie jest śmieszny. Bo zastanówcie się, to jest nie tylko wybitny aktor dramatyczny, który był nominowany do Oscara za swoją rolę w Liście Schindlera. Ten facet jest późną gwiazdą podrzędnego kina akcji i thrillerów kryminalnych w rodzaju Taken, Absolution, Retribution i wiele, wiele, niestety wiele więcej podobnie zatytułowanych w cudzysłowie dzieł. Ma to swoje absolutnie przecinające duszę spojrzenie. Ma głos tak niski i ochrypły, jakby mówiła do nas czarna dziura. A my obserwujemy na ekranie, jak walczy ze sraczką albo z bałwanem mordercą. I to samo w sobie jest już komediowym złotem. Bo Liam Neeson nie robi min, nie robi zeza, tak jak nierzadko zdarzało się Lesliemu Nielsenowi. Na szczęście! Żart polega na tym, żeby w jakimś stopniu kojarzył nam się cały czas z typem postaci, jaką wykreował w innych filmach. I rezultat jest fantastyczny. Liam Neeson, nie przesadzając, urodził się do tej roli. To nie jest pierwszy raz, kiedy pokazuje, że ma poczucie humoru, bo on występował w filmach Setha MacFarlane'a w mniejszych e, rolach. On, e, nie wiem, pojawiał się w sketchach, które robił Ricky Gervais, Conan O'Brien go uwielbia i też docenia jego poczucie humoru, więc on zawsze miał dobre poczucie humoru, ale pierwszy raz został wrzucony do komedii tak absurdalnej i jednocześnie pierwszy raz rzeczywiście z twardą miną i, i, i jakby kompletnym brakiem przejęcia musi znosić upokorzenie, które przygotowali dla niego scenarzyści. Ale mówiłem, że fabuła to tylko pretekst, który służy dwóm rzeczom. Pierwsza to właśnie to, że Liam Neeson poddawany jest kolejnym i kolejnym upokorzeniom dla naszej uciechy. Druga rzecz to jest fakt, że historia służy wyłącznie temu, żeby spinać kolekcję gagów, które następują tuż po sobie, tak średnio pięć na minutę. Tym jest ten film i nie ma co ukrywać, że jest inaczej. I to też naprawdę nie daje widzowi oddechu. Jakby po pierwszych dziesięciu minutach nie czujesz przesytu, oczywiście, że nie, ale, ale żartów i gagów i skeczy jest tyle, że rozumiesz, dlaczego ten film trwa i to jest niespotykane. Dzisiaj tylko dziewięćdziesiąt minut. Konkretniej godzinę i dwadzieścia pięć minut. Ten film nie mógłby być dłuższy, bo byś tego nie zniósł. Cały czas bombarduje cię kolejnymi skeczami. Ale jednocześnie tworzy to też największy problem filmu. Bo przy takiej ilości gagów i żartów, przy, to, to jest prawo wielkich liczb. Część się udaje, a część się po prostu nie udaje. Te rzeczy, które się udają, sprawiają, że się śmiejesz głośno. Te rzeczy, które się nie udają, w najlepszym razie sprawiają, że nie reagujesz w najgorszym, że na twojej twarzy pojawia się uśmiech politowania. No ale te żarty, które jak się udają, to sprawiają, że naprawdę ja, ja parę razy faktycznie głośno śmiałem się w sali kinowej. Zresztą nie tylko ja, bo to tak na szczęście skomponowana komedia, że będziecie cieszyli się z obecności innych ludzi w kinie, bo po prostu będziecie się wspólnie śmiali. Coraz rzadziej się to dzieje w kinie. Jest wspomniana sekwencja z nagraniem z kamery Franka, którą ogląda pół komisariatu, którą uważam za jedną z najlepszych w całym filmie. Jest scena romantyczna stylizowana na e, teledysk Wham. Jest scena niby erotyczna, z naprawdę edgy humorem, gdzie chyba nie słyszałem większego śmiechu podczas żadnej sceny, jak właśnie podczas tej w kinie. Jest scena jazzowego występu wokalnego Pameli Anderson, przy której ja z kolei rżałem bardziej niż chyba ta scena na to zasługiwała. W sensie to było, nie wiem czemu, ale coś zagrało dosłownie i w przenośni w tej scenie dla mnie, co sprawiło, że się nie mogłem przestać śmiać. Tylko problem polega na tym, że to jest zaledwie kilka scen i gagów, takich, które wywołują tak wisceralny odruch yy, niepohamowanego śmiechu. Przy reszcie po prostu się uśmiechałem, a jak już mówiłem, w najgorszym razie po prostu nie reagowałem. Nie pomaga to, że duża część żartów to są gry słowne, nieprzetłumaczalne z języka angielskiego na polski, a w rezultacie one są zrozumiałe tylko dla Amerykanów i do tego jest dużo nawiązań kulturowych, które są zrozumiałe również raczej tylko dla Amerykanów. Można by rzec, i to jest moja proporcja, że dwadzieścia procent tego filmu i dwadzieścia procent żartów jest naprawdę cholernie śmieszne, dwadzieścia procent jest nieśmieszne, a sześćdziesiąt procent jest po prostu okej. Czy to jest korzystna proporcja? No ja liczyłem na to, że pięćdziesiąt procent będzie naprawdę cholernie zabawne, czterdzieści procent będzie po prostu okej i dziesięć procent żartów nie wejdzie. Oczywiście w wypadku każdego z was pewnie ta proporcja będzie nieco inna, bo i humor jest czymś subiektywnym, ale ja, ja lubię taki absurdalny i taki fizyczny i taki dosłowny humor. I są filmy, które zrobiły to lepiej i właśnie za to je kocham. I to są trzy części Deadpoola, gdzie naprawdę taki dokładnie humor tam był obecny i widać było, jak bardzo odrobili scenarzyści i reżyserowie pracę domową i sam Ryan Reynolds, żeby to zagrało, ale chociażby Jaja w Tropikach, Tropic Thunder były filmem, w którym te proporcje były inne i, i, i znacznie częściej po prostu brakowało mi oddechu, kiedy widziałem to, co dzieje się na ekranie, ale te filmy też miały inne zalety, więc mam niestety takie głębokie poczucie i to uważam jest największa wada tego filmu, z którą trzeba było się liczyć, podejmując ryzyko, że, że gagi i żarty są na bardzo nierównym poziomie. Tylko to poczucie trochę takiego niedosytu wynika z faktu, że naprawdę można było je dopracować. Ja przynajmniej odnoszę takie wrażenie, że można było poświęcić im więcej czasu, ale i więcej z nich wycisnąć. Bo jest potencjał, który niesie motyw przewodni tej historii. Mianowicie to, jak bardzo ten film jest samoświadomy, jak bardzo samoświadomy jest faktu, że, że powstaje w takich, a nie innych czasach. Jako że odkupuje styl komedii z lat osiemdziesiątych, to puszcza na nas oko i mówi: Wiesz, kiedyś to było lepiej. Kiedyś mężczyźni mogli być mężczyznami. Można było palić cygara w budynkach, rzucać publicznie sprośne żarty, nie cenzurować zespołu Black Eyed Peas i dumnie używać słowa retarded, nie bojąc się tego, że przyjedzie po nas policja politycznej poprawności. I ten fantastyczny w zalążku motyw pokazania wielkiego faka poprawności politycznej, ale w rozumieniu tak naprawdę ukazania grupy ludzi, którzy sentymentalnie tęsknią za czasami słusznie zamierzchłymi, po prostu w tym filmie zupełnie nie wybrzmiewa. Uważam, że większość żartów w tym filmie można było właśnie zbudować na tej kanwie, czyli toczyć sobie bekę z politycznej poprawności, jednocześnie tocząc sobie bekę z ludzi, którzy za tą polityczną niepoprawnością, czy jakkolwiek byśmy tego nie nazywali, tęsknią i utyskują i lubią wyraźnie podkreślać, jak bardzo żałują, że nie żyją w latach osiemdziesiątych, albo że to są żarty, za którymi mogą iść żarty rasowe. Tego bym się wcale nie bał. To są żarty, za którymi i, i mogą iść żarty nieco seksistowskie, ale za każdym razem, kiedy robi się e, to przecież wszyscy wiedzą, że to jest zabawne i że to jest pewna konwencja, więc ten film miał poencja, Jezus Maria, co ja powiedziałem, chciałem powiedzieć licencja poetica, nie poencja litetica. <laughs> Miał artystyczną licencję na to, żeby pozwolić sobie na edgy żarty, tak jak stand-uper, który wychodzi przed publikę i jak Ricky Gervais wyraźnie pokazuje, słuchajcie, będzie ostro, ale śmiejmy się z siebie, nie bójmy się z siebie śmiać. I Naga Broń miała ku temu okazję, mogła pozwolić sobie na więcej rasowych żartów, płciowych żartów, seksualnych żartów, mogła sobie naprawdę na więcej pozwolić i wszyscy byśmy temu filmowi to wybaczyli, bo ten film wyraźnie cały czas mruga i daje do zrozumienia, że ale przecież to tylko żarty, ale niestety to nie zostało wykorzystane. Poza tym jeszcze też mam takie poczucie, że ten film chyba jest zlepiony z jakichś poprzednich wersji scenariuszy, bo pojawiają się nagle żarty, które były zabawne może piętnaście lat temu, jak nie wiem, żart z cycka Janet Jackson albo żarty właśnie z Black Eyed Peas. One są trochę takie niedzisiejsze i dla bardzo wielu widzów mogą być po prostu niezrozumiałe, nieważne czy jesteś Amerykanem, czy jesteś Polakiem. No, no wie, wiele osób, które obejrzy ten film, urodziło się już długo po tym, jak Justin Timberlake odkrył cycka Janet Jackson przed milionami ludzi. Skacze z kwiatka na kwiatek, komediowo i w efekcie nie rezonuje żaden konkretny typ humoru i brakuje tej klamry, która moim zdaniem tak dobrze by nadała smaku temu filmowi i też jakiejś ramy humorystycznej, jaką jest śmiejmy się z politycznej poprawności, ale śmiejmy się też z tych, którym tak bardzo ona wadzi i sprawia, że czują się nią tak bardzo spętani. Podałem już przykład tego, że durnotę i głupotę można zrobić z większą finezją. I podałem przykłady filmów Deadpool i właśnie Tropic Thunder, gdzie mieliśmy Roberta Downey juniora, który grał czarnego. Dostałem to, czego się spodziewałem, ale oczekiwałem więcej. A mówiąc wprost, liczyłem, że będę płakał ze śmiechu, jak na seansie Deadpoola i Tropic Thunder, a tylko kilka razy zaśmiałem się głośniej. To pokazuje, że fajnie, że Naga Broń wróciła, ale chyba są filmy, które wyciągnęły lepsze lekcje z tego rodzaju humoru i które dają też więcej dobrych gagów, ale ponad wszystko mają też fabułę, mają historię, która angażuje widza, nie jest tylko pretekstem do kolekcji gagów i ta fabuła sprawia, że nawet tam, gdzie zawodzą żarty, to daje nam emocjonalnie jakieś dodatkowe uzupełnienie, czy coś, co sprawia, że ani nie czujemy się przytłoczeni ilością żartów na minutę, ani nawet kiedy te żarty nie zawsze wyjdą, to mamy coś, co rekompensuje to emocjonalnie. Film Naga Broń Akivy Schaffera niestety tego nie ma. Jest po prostu kolekcją gagów, jest fantastycznym wykonaniem aktorskim Liama Neesona i też Pameli Anderson, muszę zaznaczyć. Dlatego powiem, film absolutnie głupi, ale tak miało być. It's a feature, it's not a bug. Jest głupi i dzięki temu śmieszny. I tak, jest dzięki temu również dobry, ale tylko dobry. Całkowicie nie zgadzam się z wieloma recenzjami, recenzentami, którzy mówią najlepsza komedia tego roku, no Jezus, powrót wielkiej komedii. Nie, po prostu powrót komedii i pewnego typu humoru, ale typu humoru, który nie przeminął, tylko został inkorporowany przez inne rodzaje komedii, humoru, inne gatunki filmowe, przetworzony i zrobiony po prostu lepiej. Więc Naga Broń, cieszę się, że wróciłaś, daję siedem na dziesięć, nie podpisuję się pod tym, że jest to komedia wielka, jest to po prostu dobrze spędzony czas w kinie, który da wam na pewno parę uśmiechów i parę śmiechów. Może macie inne poczucie humoru niż ja i tych śmiechów będzie więcej, może być ich też mniej. Muszę tylko jedną rzecz jeszcze powiedzieć, bo zachwyca mnie i to jest powód, dla którego szczególnie cieszę się, że ten film powstał. To jest historia miłości Pameli Anderson i Liama Neesona, która w zasadzie już jest publiczna i oficjalna. Dwójka bardzo ciekawych ludzi. W sensie Pamela Anderson oczywiście była gwiazdą seksu. Tak się mówi chyba? No tak, no gwiazdą seksu. Nie, jakoś inaczej się mówi, ale w każdym razie, no była, była seks gwiazd. Nie, no nie, no bo to brzmi, jakby po prostu grała w porno. Nie, no była, była obiektem pożądań dla mężczyzn w latach dziewięćdziesiątych i, i przeszła dość trudną drogę życiową, która pokazała, że jest to naprawdę interesująca osoba. Ja na przykład bardzo podziwiam w Pameli Anderson obecnie to, że ona w ogóle nie używa makijażu. I to jest jej świadomy wybór, świadoma decyzja, że ona stawia na niezwykłą naturalność i ona też starzeje się z gracją i, i z jakimś takim wyczuciem smaku, nie wiem, czy tak się mówi, w sposób dystyngowany i, i w ogóle nie boi się swoich niedoskonałości. A z drugiej strony mam Liama Neesona, który też prywatnie przeżył trochę tragedii, śmierć żony między innymi. I to, że oni poznali się na planie tego filmu i widać, że między nimi iskrzy, że jest chemia i że odnaleźli siebie i dają sobie szczęście. I to widać na wszelkiego rodzaju właśnie materiałach promocyjnych i widać, jak oni występują wspólnie. Jest piękne. Jest piękne i budujące i pełne optymizmu i takie mam poczucie, że ten dwa tysiące dwudziesty piąty popkulturowo pełen jest pieprzonego optymizmu. Gdzieś tam widziałem to w Supermanie, widziałem to w Fantastycznej Czwórce, widzę to właśnie w Nagiej Broni i widzę to także w e, takich historiach jak historia Pameli Anderson i Les...
Liama Neesona, ale ja to wszystko zepsuję jutro swoją recenzją horroru e, Oddaj ją, Bring Her Back, który uważam za jeden z najlepszych filmów tego roku, a z pewnością jeden z najbardziej niepokojących, więc czekajcie, bez schematu zawsze dostarczy wam huśtawki emocji, czyli czegoś, co sprawi, że nawet jak pewne żarty mi nie wyjdą, to i tak pozostaniecie względnie zaangażowani. Dziękuję, e, nie wiem czemu dziękuję, dzi- dzi- dziwny mam dzisiaj humor. E, dlatego mm, e, zapraszam do zostawienia komentarzy, jeżeli macie ochotę, to wesprzyjcie też bez schematu na Patronite, bo teraz są przepiękne plakaty Attack on Titan, które możecie sobie zobaczyć także w sklepie i pod tym filmem znajdują się plakaty Attack on Titan. Mam nadzieję, że uda się przywrócić film, który zablokował mi YouTube. Będę o to walczył, byłoby fantastycznie. Dziękuję wam, wesprzyjcie na Patronite, jeżeli chcecie i czekam na wasze komentarze.